Motorshow Bielsko-Biała to dwudniowe wydarzenie, które odbyło się w środku lipca 2024, podczas którego odbyły się driftingowe Mistrzostwa Podbeskidzia. To połączenie wielu atrakcji związanych z motoryzacją w jednym miejscu na olbrzymim terenie Bielsko-Bialskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Zawsze było i będzie to obowiązkowa pozycja w moim kalendarzu startu. Pierwszego dnia mieliśmy 4 godziny na trening połączony z Drift Taxi, więc cząstkę Was udało mi się przewieźć na prawym fotelu, przy okazji eksperymentując z przyczepnością opon. Okazało się pechowo jednak, że tor miał prędkości oscylujące idealnie między moim drugim a trzecim biegiem, a bez możliwości zmiany przełożenia głównego musiałem się wykazać kreatywnością. Samej zmiany biegów w trakcie driftu się nie boję, problemem jest jednak ciągle niedopracowane sprzęgło oraz zużyta skrzynia, które czasem się blokują i nie pozwalają szybko zredukować biegu, kiedy jest to potrzebne. Czasem prowadzi to niestety do katastrofy. Dlatego też musiałem zdecydować się na jeden bieg na cały przejazd. Preferowany trzeci bieg groził zbyt niskimi obrotami, przez co jeśli ktoś mnie zwolnił, to jedynym ratunkiem było kopnięcie sprzęgła. Wtedy niestety samochód po różnym czasie zapalał opony i leciał na zewnętrzną stronę zakrętu. Linia przejazdu była bardzo ciężka do kontroli, więc byłem zmuszony do użycia za krótkiej dwójki. Problem z tym biegiem polegał jednak na tym, że na przyczepnych oponach i dwójce bardzo szybko uzyskiwałem prędkość maksymalną na kołach, przez co auto po prostu przestawało jechać w poślizgu. Niestety z przejazdu na przejazd dym z silnika wydawał się coraz mocniejszy. Po krótkich oględzinach jednak jego źródło nie było do końca znane. Po dokładniejszych oględzinach okazało się, że silnik ma już takie przedmuchy, że wydmuchuje olej nie tylko odmą, wydechem, ale także tylnym simmeringiem na koło zamachowe, które to rozchlapuje go m.in. na wydech, co mogło doprowadzić do jego zapłonu i niemałego pożaru. Po konsultacji z mechanikiem stwierdziłem, że muszę oszczędzać silnik, zanim coś poważnego z nim się stanie. Także postanowiłem poczekać na dwa przejazdy kwalifikacyjne następnego dnia. Dzień kwalifikacji nie zostawiał jednak złudzeń. Trasa została trochę zmieniona, więc bez żadnego przejazdu treningowego nie mogłem liczyć na dobry wynik kwalifikacji. Były one o tyle ważne, że jazdy w parach odbywały się tylko wśród najlepszej ósemki, co przy prawie 40 zawodnikach było nie lada wyzwanie, aby się do niej zakwalifikować. Najpierw należało się przełożyć jak najbliżej przodem pierwszej beczki, która była clipping pointem. Następnie była zewnętrzna zona z niebezpiecznym początkiem, gdzie można było się łatwo nadziać na początek betonu.
Po zonie należało przełamać się jak najbliżej przodem przy beczce. Następnie były zewnętrzne punkty zaliczenia, clipping point z beczki oraz długa zona, przy której brakowało mi prędkości na kołach. W trakcie tej zony należało już hamować i celować w wewnętrzny clipping point po lewej stronie. Następnie ciągle wytracając prędkość, należało się szybko przełamać do ostatniej zony przy beczce. Udostępniona została tablica, na której co pewien czas pojawiały się uzupełnione punkty z przejazdów. Na pierwszym przejeździe, który miał być tym bezpiecznym, uzyskałem aż 76 punktów, co wyglądało, że pozwala na zakwalifikowanie się do top 8. Dlatego w drugim biegu kwalifikacyjnym postanowiłem nieznacznie zwiększyć ciśnienie w oponach i użyć nieszczęsnego trzeciego biegu i liczyć na kontrolę kopania w sprzęgło. Plan ten się udał, pojawiło się zadymienie opon i oprócz pierwszej zony każda strefa została znacznie lepiej wypełniona, co dało w sumie 81 punktów, gwarantując mi bezpieczną piątą pozycję w kwalifikacjach. Pozostała jednak kwestia silnika. W każdym przejeździe gaz na wolnych obrotach, najprawdopodobniej z powodu niskiego ciśnienia oleju i zabezpieczenia w sterowniku, albo po prostu z braku kompresji. Wydawał się coraz słabszy, a brzmienie też nie wydawało się najzdrowsze. Wrzuciłem luz, by się tym nie przejmować i z podejściem co będzie, przygotowałem się psychicznie do top 8.
I to będzie.
W pierwszej parze trafiłem na niemałego wariata, Aleksandra Prokopa. W trakcie obserwacji treningów widziałem, że jest szybki i potrafi bardzo dobrze siadać na drzwiach prowadzącego. Mój chase musiał być szybki i bardzo bliski, aby zapewnić sobie przewagę po pierwszym przejeździe. Co mnie tak zaskoczyło, to to, jak daleko od pierwszego zakrętu Aleksander odciął się na ręcznym. Odruchowo ściąłem zakręt, by zwiększyć sobie drogę hamowania, co przez przypadek zaskutkowało fenomenalnym przyklejeniem się do drzwi prowadzącego. Po tym przejeździe czułem, że mam przewagę. Pamiętając, w jaki sposób Aleksander ruszył, czyli puszczając momentalnie sprzęgło i mieląc kołami w miejscu, postanowiłem użyć techniki ruszania maksymalnie wykorzystującej przyczepność opon, czyli na styku przyczepności, paląc trochę sprzęgła.
Zabieg się udał i już na początku odskoczyłem o parę metrów.
Tomasz Sułkowski przechodzi dalej! No niestety Aleksander był zbyt wolny.
I w ten oto sposób udało mi się wejść do top 4.
Olek, trzeba furę wzmocnić. Za wolno było. Ale ty wiesz, ale na pocieszenie mogę ci powiedzieć, że dostajesz 90 punktów za lida. Najlepszy lead dnia. Raz jeszcze duże brawa, Tomasz Sułkowski, Aleksander Prokop!
Po odczekaniu na pozostałe przejazdy chciałem się ustawić na start, ale niestety silnik nie chciał zapalić.
I druga para to Poniewieski Marchewka. Marchewka będziesz uciekał pierwszy. A, to drugi Marchewka, dobra, to twój, tak, przepraszam. <laughs> Czeka Robert pierwszy.
Po paru zakręceniach rozrusznika akumulator zaczął słabnąć i myślałem, że w tak banalny sposób skończę swoje zawody.
Z nim, tak. Nie, zaraz. Druga para top 4 to wy. Tomek, wyjeżdżamy na start. Co się dzieje?
Całe szczęście do pomocy rzucili się pozostali zawodnicy i popchnęli auto.
Dobra, panowie, wyjeżdżacie.
Wyższe obroty rozruchowe pomogły nabić większe ciśnienie oleju i silnik z dużym oporem, ale jednak zapalił. Moim zadaniem było teraz zawsze go trzymać powyżej wolnych obrotów manualnie, aby już nigdy nie zgasł. Top 4 trafiłem na Roberta Bednarza w E36 Touring, który wspomina z uśmiechem, że następnego dnia musi tym autem pojechać do pracy. Pomimo tego dawał z siebie wszystko. Zobaczcie sami.
Dobra, słuchajcie, jest werdykt. Do wielkiego finału awansuje Tomasz Sułkowski. Robert Bednarz będzie walczył o miejsce trzecie. Robert.
Dzięki mniejszym odległościom do prowadzącego udało się wygrać te przejazdy.
A Tomek Sułkowski widzę fura zagrzana.
Od tego momentu walczę w finale A o pierwsze miejsce, co jeszcze 8 godzin temu nie było w moich najskrytszych marzeniach.
Dobry zapraszamy drugą parę top 4.
W finale A trafiłem na piękne E36 z V8 pod maską Maćka Ponikiewskiego.
W swoim lidzie Maciek dał mistrzowski popis umiejętności jazdy tyłem po ścianie, poświęcając wypolerowany zderzak oraz listwę. Ale wcale nie byłem gorszy i trzymałem się go jak rzep psiego ogona. Jako lead moja pierwsza zona była stanowczo słabsza od Maćka. Ale w drugiej części mój rywal z jakiegoś powodu pogubił się, próbując dotrzymać mi tempa. Ta różnica najprawdopodobniej zagwarantowała mi zwycięstwo.
Marcin Ponikiewski! Wielkie brawa! Miejsce drugie! Miejsce pierwsze, proszę. O największe brawa i największy hałas dla zwycięzcy driftingowy mistrz Podbeskidzia 2024, a zostaje nim Tomasz Tułkowski! Brawo! Ale dajcie nam brawa z publiczności, no! Jesteście z nami, dajcie brawa!
Po powrocie na start i usłyszeniu swojego nazwiska nie mogłem uwierzyć, że po raz drugi w życiu udało mi się wygrać zawody driftingowe, gdzie dopiero co wygrałem swoje pierwsze.
Ale teraz ładnie. I jeszcze jest nagroda specjalna dla najmłodszego kierowcy, najmłodszego zawodnika dzisiaj. Ale to pokażcie, że się cieszycie, uśmiechnijcie się, zdjęcia, wszystko.
Teraz jak tylko uporamy się z wymianą i remontem silnika, co zje niestety cały mój budżet, to wrócę do jeżdżenia w drugiej połowie tego sezonu.
Jeszcze raz wielkie brawa dla całej piątki tak naprawdę.
Wchodźcie na moje socjale, by śledzić moje dalsze postępy. Na razie.